Nawrocki rozwalił system jednym zdaniem o Tusku. Na końcu zwrócił się bezpośrednio do premiera w brutalnych słowach. Tłum oszalał. Posłuchaj, bo warto.
Zakładam, że premiera Donalda Tuska nie ma dzisiaj wśród nas, drodzy Państwo. Ale zakładam też, że być może nas ogląda teraz. Panie premierze, panie premierze, przyszły prezydent Polski nie da zabrać Polsce demokracji i wolności wyboru prezydenta. Tu jest Polska, tu jest Polska wolna, tu jest Polska suwerenna, Polska niepodległa i Polacy, którzy wybrali swojego prezydenta. A my, panie premierze, musimy się zacząć do siebie przyzwyczajać, więc czas porzucić histerię i nie niszczyć polskiej demokracji, tylko zacząć współpracować z przyszłym prezydentem na tyle, na ile to będzie możliwe.